Czy jesteś gotowy, aby zmienić swój dzień? W tej pełnej mocy modlitwie porannej do świętej Rity, świętej od rzeczy niemożliwych, zostaniesz poprowadzony, abyś poprosił o ochronę i zrobił miejsce na cuda w swoim życiu. Jeśli stawiasz czoła wyzwaniom, chwilom niepewności lub potrzebujesz boskiej interwencji, ten film jest dla ciebie. W tym miejscu wznieśmy wspólnie nasze głosy i serca, prosząc o łaskę dnia wypełnionego pokojem, ochroną i nieoczekiwanymi błogosławieństwami. Wyobraź sobie, jakby to było rozpocząć dzień z ufnością, wiedząc, że jesteś pod Bożą ochroną. Szukasz zmian, odpowiedzi, a może cudu, który może przynieść tylko siła wiary. Niezależnie od twoich potrzeb, ten moment może być punktem zwrotnym. Pozwól, aby ta modlitwa dotknęła twojej duszy i połączyła cię z boskością, przynosząc siłę, nadzieję i namacalne rezultaty w twoim życiu. Czy jesteś gotowy na imprezę? Witam, drodzy przyjaciele! To przyjemność być tu z wami dziś rano. Zjednoczmy się dzisiaj w pełnej mocy modlitwie do świętej Rity, prosząc o jej wstawiennictwo, abyśmy mieli dzień pełen cudów i ochrony. Ten film został przygotowany specjalnie dla osób, które szukają boskiego wsparcia, aby stawić czoła codziennym wyzwaniom. Poranna modlitwa to skuteczny sposób na rozpoczęcie dnia z wiarą i pewnością siebie. Naszym celem jest przywołanie ochrony i siły świętej Rity, aby prowadziła was przez cały dzień i pomagała pokonać wszelkie trudności, które mogą się pojawić. Czy kiedykolwiek czułeś potrzebę poszukiwania swoich wyjątkowych mocnych stron, aby stawić czoła codziennym przeciwnościom? To uczucie, że potrzebujesz boskiej pomocy, aby pokonać swoje wyzwania. Jeśli tak, jesteś we właściwym miejscu. Modlitwa jest potężną praktyką, która łączy nas ze świętością i wzmacnia. Dziś skorzystamy z tej praktyki, prosząc o wstawiennictwo świętego, którego życie jest przykładem wytrwałości i wiary. Zanim zaczniemy, poświęć chwilę ciszy i przygotuj swoje serce na przyjęcie błogosławieństw świętej Rity. Zamknij oczy i oddychaj głęboko. Teraz dowiemy się trochę więcej o życiu świętej Rity i zrozumiemy, dlaczego jest tak wyjątkowa dla tych, którzy przeżywają trudności. Święta Rita z Kasi znana jest jako patronka trudnych i rozpaczliwych przypadków. Cenią ją ci, którzy szukają pomocy w sytuacjach pozornie beznadziejnych. Urodzona w rodzinie chrześcijańskiej święta Rita stanęła w obliczu wielu wyzwań w swoim życiu, od trudnego małżeństwa po utratę dzieci. Prowadziła życie pełne wielkiego cierpienia, ale nigdy nie straciła wiary. Po śmierci męża i dzieci święta Rita wstąpiła do klasztoru i poświęciła swoje życie modlitwie i służbie Bogu.
Otrzymała w prezencie znak i niezwykły cud w postaci róży, która symbolizuje jej głębokie połączenie z boskością. Święta Rita znana jest ze swoich cudów i mocy wstawiennictwa. Jej wyznawcy wierzą, że potrafi skutecznie wstawiać się za tymi, którzy zwracają się do niej o pomoc. Znak, który otrzymał, oraz cudowna róża są symbolami cierpień, które przeżył i łask, które nadal ofiarowuje. Te przejawy są namacalnym dowodem jego świętości i mocy. Jego życie jest inspirującym przykładem niezachwianej wiary i wytrwałości w obliczu przeciwności losu. Święta Rita uczy nas ufać Bogu nawet w najtrudniejszych chwilach. Teraz, gdy wiemy już trochę więcej o świętej Rity i jej znaczeniu, rozpocznijmy poranną modlitwę, prosząc o jej wstawiennictwo i ochronę na nasz dzień. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Święta Rito, patronko rzeczy niemożliwych, z miłością i szacunkiem zwracamy się do Ciebie z prośbą o pomoc w tym nowym dniu. Droga Święta Rito, która doświadczyłaś bólu i cierpienia, ale nigdy nie straciłaś wiary, prosimy Cię, wstawiaj się za nami przed Bogiem. Niech Twoja siła nas otacza i chroni. Prosimy Cię, daj nam wytrwałość w stawianiu czoła trudnościom i siłę niezbędną do pokonania wszelkich przeszkód, jakie możemy dzisiaj napotkać. Oświeć naszą drogę i prowadź nas swoim boskim światłem. Obyśmy odnaleźli jasność w swoich decyzjach i podążali drogą, którą przygotował dla nas Bóg. Pomóż nam zachować koncentrację i pewność Twojej ochrony. Wysławiamy Twoją świętość i dziękujemy za wszystkie łaski i cuda, jakich udzieliłeś tak wielu ludziom. Uznajemy Twoje wstawiennictwo za nieustanne źródło nadziei i pomocy. Dziękujemy Ci także za wszystkie łaski, które otrzymujemy w życiu, za Twoje błogosławieństwa i za opiekę, jaką obdarzasz nas każdego dnia. Twoja obecność jest naszą pociechą i siłą. Niech ta poranna modlitwa wniesie pokój i pewność w nasze dni. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zaufanie wstawiennictwu świętej Rity może być źródłem wielkiej siły i nadziei. Stawiając czoła wyzwaniom, pamiętaj, że nie jesteś sam i że Twoja modlitwa ma moc. Rozważ włączenie tej modlitwy do swojej porannej rutyny. Rozpocznij dzień od tej praktyki, pozwalając wierze i nadziei kierować Twoimi działaniami i myślami. Kiedy napotykasz trudności, zachowaj wiarę w swoje wstawiennictwo i zaufaj Bogu. Pamiętajcie, że modlitwa jest narzędziem, które łączy nas z boskością i dodaje nam odwagi.
Powierz swoje wyzwania i troski Bogu za pośrednictwem Świętej Rity. Wiedz, że Twoje modlitwy zostaną wysłuchane i że będziesz wspierany na każdym kroku. Każdego ranka poświęć chwilę ciszy, aby skupić się na modlitwie. Pomoże Ci to rozpocząć dzień z bardziej skupionym i spokojnym umysłem i sercem. Zachęcam Cię, aby ta praktyka stała się Twoim codziennym nawykiem. Niech modlitwa Święta Rity inspiruje Twoją codzienną drogę i umacnia Twoją wiarę. Pamiętaj, że modlitwa jest środkiem łączenia się z boskością oraz szukania przewodnictwa i ochrony. Niech to wniesie spokój i pewność siebie do Twojego codziennego życia. Poranna modlitwa to potężna praktyka, która pomaga nam rozpocząć dzień z silnym połączeniem z boskością. Święta Rita jest wierną orędowniczką, która może nas prowadzić i chronić. Bardzo dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. Twoja obecność i udział są ważne i robią różnicę. Utwierdź swoją ufność w modlitwie i Bożej mocy. Niech błogosławieństwa Świętej Rity towarzyszą Wam przez cały dzień, przynosząc pokój i ochronę. Nie zapomnij udostępnić tego filmu swoim znajomym i rodzinie, aby oni również mogli skorzystać z wstawiennictwa Świętej Rity. Jeśli spodobał Ci się ten film i chcesz więcej inspirujących treści, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych aktualizacji. Dziękuję za poświęcony czas i wsparcie. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Niech Wasza wiara i nadzieja odnawiają się każdego dnia. Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej modlitw i inspirujących treści. Włącz powiadomienia, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Udostępnij ten film znajomym i rodzinie, którzy mogliby skorzystać z modlitwy i opieki Świętej Rity. Razem możemy szerzyć wiarę i nadzieję. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Niech Bóg błogosławi waszą drogę i abyście każdego dnia odnajdywali siłę i spokój. Do następnego razu i niech Święta Rita wstawia się za wami. Niech pokój Boży będzie z wami dzisiaj i zawsze. Do następnego filmu. Niech cię Bóg błogosławi.